Nawet się troszkę wyki na rozsiewało, nie wiem skąd się wzięła, bo tu nigdy nie było posiewana, ale troszkę jej jest. No, ekstensywna uprawa yy, użytków zielonych to powoduje. Jednak motylkowe wtedy dominują, bo tutaj azotu to tam dużo się nie sieje. To jest pod pierwszy pokos sto do stu pięćdziesięciu kilogramów saletry i to jest wszystko. Na drugi się nie sieje nic. Także no to wszystko mówi za siebie, tak? Trawa ustępuje na rzecz właśnie motylkowych. Bo motylkowe raczej nie, nie lubią zbytnio dużo azotu, jak się tam je stymuluje. No tutaj mamy szuwar. No to szuwar ładnie podbijał. Koszony miesiąc temu bardzo ładnie podbijał. Jeszcze taki miesiąc, nawet może nie. I trzeba będzie tutaj wjeżdżać i kosić. Bo on tutaj już jest ładny, bardzo ładny nawet. Prawie że do kolana. Także żeby on tutaj nie poprzerastał. I nie wiem, czy drugi pokos nie zawiniemy w balot na zielono czasem. Tak mnie korci, wam powiem, żeby tutaj przyjechać i posypać ze stówkę saletry. Jeszcze, nie wiem, dajcie znać, co o tym sądzicie, czy jest sens sypać na taką trawę jeszcze, czy nie. Nie wiem, kurczę, ona może już by dała radę sobie nawet bez tego nawozu. Także no, nie wiem. Chyba już odpuszczę i nie będę sobie kosztów robił. Siana jednak nie zbi-, nie zebraliśmy tak mało na pierwszy pokos, bo doszło tam półtora hektara łąki, także chyba nie będę cudował już. No tak jak tutaj, to jest piękna trawa. No ja to mówię, za drzewami ona tutaj wcześniej się zawzięła, no i tutaj trawka jest piękna, no. Tak jakby była taka po całości, to jest tydzień czasu i po tych deszczach do koszenia.